Dzisiaj wam pokażę, jak robię nowe logo na swój kanał. Ale najpierw potrzebuję sprzętu, na którym je zrobię. No i oczywiście, jak zawsze, pierwszym krokiem będzie szkic. Ten szkic jest już skończony, ale żeby drugi etap poszedł tak łatwo, potrzebujecie klapek. Oh yeah, teraz zdecydowanie lepiej. I od razu bierzemy się za Sexy Lines. Sexy Lines skończone i teraz pora wziąć się za kolorowanie. Holy...
Nie.
Kompletnie zapomniałem o moim treningu, ale spokojnie, jak wrócę, dokończę logo. Treningi moje są trochę daleko od domu, więc nie użyję tych nudnych butów, tylko te seksowne rolki. Holy...
Nie.
Jest strasznie ciemno.
Jezus Maria, ręka tak mnie boli. Ja sobie muszę wziąć coś z kuchni na uspokojenie tego bólu, bo nie wytrzymam normalnie. O tak, to się nada. I jeszcze tylko szklaneczka, no nie? O tak, jest moc. Pokażę wam jeszcze, jak wyglądają warstwy tego mojego nowego loga. To jest z kolorami i tak dalej, z cieniami. A to jest wypełniony szkic. I tak wygląda całość. Teraz wystarczy to zapisać na folderze moim, a potem wysłać na YouTube. I teraz macie okazję zobaczyć moje stare logo, które jest masakrycznie brzydkie, masakra. I stare tło, ale to zaraz to zmienię, ale to już nie będzie na odcinku. Także zmieniamy. I to jest właśnie... O Jezus Maria, nie, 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 nie patrzcie, nie patrzcie, F5 szybko. Dobra, i to jest efekt, bardzo super. Elo.